Hej, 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 witamy Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie.
Witamy, witamy. Z tej strony EosCris.
Ja i Robert Noble. Ja dzisiaj mam dla Was bardzo fajny filmik. Razem z Cris przygotowaliśmy go, znaczy teraz przygotowujemy w tym momencie, <laughs> ale już temat mamy przemyślany. Co tam Wam powiemy, to oczywiście będzie na bieżąco, że tak powiem, sczytywane z eteru.
Ja nie mam.
Natomiast temat mi się bardzo podoba, bo jest to, no, jak zwykle coś istotnego, coś, co warto byłoby faktycznie brać pod uwagę bardzo mocno.
Na ścieżce wojownika.
A chodzi o to, że nie sztuką jest zachłysnąć się wiedzą czarowników. Sztuką jest coś innego.
I o tym będziemy porozmawiać.
I teraz będziemy o tym właśnie rozmawiać, będziemy luźno właśnie sobie dyskutować, tak?
O tym będziemy rozmawiać w trakcie naszego spaceru z gimbalem, które nie wszystkim odpowiadają, jak idą, woleliby statyczne
To jest taki temat troszkę kontrowersyjny, ponieważ on zakłada, że ogólnie wiedza czarowników, no to jest coś takiego super wow i można się tym zachłysnąć.
pomieszczenie.
W rzeczy samej tak właśnie jest. Jeżeli ma się chociaż odrobinkę świadomości, jakiejkolwiek, to w kontakcie z wiedzą czarowników jest takie wow, że powinno już wystarczyć do końca życia i jeszcze dłużej. Natomiast z jakiegoś powodu tak nie do końca jest. Ale gdy ktoś się odpali, gdy ktoś z jakiegoś powodu dostanie właśnie, wiecie, informacje o czarownikach, o ich wiedzy i tak dalej, no to zaczyna, wiecie, być podekscytowany.
Fisiować, jak ja to mówię.
O kurczę. Jest w takim trybie, wiecie, bardzo optymistycznym.
On już wszystko chce zrobić i robi.
On chce zrobić, on już sobie wyobraża nawet, co to będzie za jakiś czas, jak on już to wszystko opanuje.
To jest akurat w sumie troszkę dobre nawet.
Podobna sytuacja ma miejsce bardzo często w przypadku właśnie OB, czyli niektóre osoby właśnie, jak słyszą o OB, że jest coś takiego jak wychodzenie z ciała, że można, wiecie, eksplorować siebie poza ciałem i odwiedzać inne rzeczywiste światy, no to on jest podjarany. On ma ten efekt wow i na początku nawet to go zaprzęga do pracy. Ale <laughs> jak to z OB, jak to i też z wiedzą czarowników, ten efekt wow jest korzystny, ale jeżeli będzie utrzymywany cały czas i to świadomie.
Nie, nie, to jeszcze nie ten moment. To jeszcze moment jest troszkę inny. Kiedy będzie utrzymywany?
Chodzi o to, kiedy będzie utrzymywany. Będzie utrzymywany, jak będzie świadomość konieczności tego podekscytowania, żeby udźwignąć dalej praktyki i całą wiedzę czarowników. Jest to wręcz wskazane, żeby później szukać tej motywacji do tego, żeby czuć ten efekt wow.
Nie. Efekt wow będzie w momencie podtrzymywany troszkę dłużej, gdy będą widzialne efekty.
Tak. Ja mówię, że tak.
Tak jak właśnie powiedziałeś i dałeś porównanie do OB, gdy zaczynasz praktykować OB, czyli wszystkie techniki związane z tym, aby wyjść z ciała i w końcu uda ci się to zrobić i nadal będzie udawało w kolejnych razach, tak, no to ten efekt wow troszkę dłużej się utrzyma.
Właśnie. Tak. Ale wow.
Ale potem może nastąpić właśnie efekt i moment taki, że niekoniecznie on będzie trwał, no bo się ktoś znudzi.
No bo jak nie ma efektu, nie ma, wiecie, no nie przełożenia tego wysiłku, który się wkłada, no to wtedy jest no, trochę słabo.
Przełożenia na coś takiego konkretnego.
Ale jest jeszcze coś innego.
Mhm.
Jeżeli ktoś, na przykład, mówimy tu o wiedzy czarowniczej, ma wow, super, chcę być czarownikiem, wojownikiem, chcę to ogarnąć i ogarniam.
Wkurza mnie ten mikrofon.
Jest też taka sytuacja, w której to właśnie dochodzi do
Denerwuje mnie.
własnej interpretacji tej ścieżki, tej wiedzy czarowników. Czyli umysł tworzy sobie swój świat, którego jest bardzo pewny, i niekoniecznie ma on coś wspólnego z wiedzą czarowników, którą przekazujemy.
Mhm. O, pewnie najczęściej w ogóle nie ma.
Najczęściej jest tylko ona, że tak powiem, taka teoretyczna. Słowa się używa tych samych, ale kompletnie inne znaczenie posiadają. Tak? No i trzeba to mieć na uwadze, że umysł będzie tak kombinował, że właśnie jest to właściwie na tej ścieżce normalne, ponieważ ten efekt wow następuje w momencie, kiedy umysł widzi coś atrakcyjnego. Czyli na przykład wychodzenie z ciała, no super sprawa, będę mógł takie rzeczy robić, wow, no prawda? Natomiast samo powiedzenie bycie świadomym nie jest atrakcyjne, no bo nie wiesz, z czym to powiązać, co to znaczy być świadomym.
Z czym to się wiąże? No przecież jestem.
Nie jest. Bo bycie świadomym to jest też widzenie pewnych rzeczy, niekoniecznie tych, które nam się podobają.
Przecież myślę. A w szczególności.
I to już takie wow już wcale by nie było. Tak? No bo, <laughs> no właśnie, no dokładnie.
A w szczególności prawdę o sobie. Jaki jestem.
I to jest cała ta sztuka, żeby nie zachłysnąć się tylko na chwilę, tylko żeby zmienić swój fundament istoty na taką, aby cały czas jakby być w tym trybie tego życia, tego magicznego życia. Myślę, że to jest chyba zrozumiałe, prawda? I właśnie też tak powiedziałem <laughs> na początku tego filmu, że wcale tak dużo osób nie ma tego efektu wow, jeśli słyszy o wiedzy czarowników.
Prawie w ogóle.
Nawet jak ktoś,
Przecież większość z nich trafia już tutaj na ostatnim momencie, na ostatnim etapie, kiedy już, Jezu, przeszukali cały internet
tak, jak już kompletnie nic nie ma, przeszukaj cały internet i wiecie, a szczególnie jak wiecie, ktoś szuka jeszcze informacji o OB, bo przecież ktoś, kto nie szuka informacji o OB, to w ogóle nie trafi na kanał Roberta Noble i o wiedzy czarowników, bo czarownicy to mu się kojarzą z czymś dziwnym i z innymi magami, jakimiś tam dziwactwami.
z Gandalfem białym, wróżkami.
A żeby rozwijać świadomość, trzeba naprawdę się postarać i
Daj tą wodę, wysycham. Zaprząść,
wysilić się, zaprząc
zaprząść, zaprząść. No dobra, zaprząc.
się do pracy siebie, a to jest bardzo takie mało atrakcyjne.
Tak, siebie.
Lepiej mieć coś, wiecie, podane za darmo, tak o, bezwysiłkowo.
Wiecie co? Nie no.
Zgadza się? No tak jest.
Tak, tak, tak.
Tak jest współcześnie i zawsze tak było.
Było, jest i będzie.
Stąd też właśnie tak jest.
Ale chodzi o to, słuchajcie, że...
No, daj.
No, dzięki.
O, super. No, mamy.
Chodzi o to, że wiecie, <laughs> dużo osób przychodzi tutaj na kanał, znaczy może dużo osób, <laughs> powiedzmy dużo osób przychodzi tutaj na kanał z jakąś tam wiedzą, którą, przepraszam, nabył w trakcie swojego życia w postaci buddyzmu i innych dziwnych ścieżek.
Dużo osób, tak? Aha. I zazwyczaj ta wiedza, no wiecie, kłóci się troszkę, tak? I ciężko jest się jej pozbyć, tak?
Na przykład albo też przychodzą jacyś tam psychologowie, więc oni patrząc na to z takiej perspektywy, no to ich ta ścieżka raczej nie zachęci.
Ale no, nie, będzie przerażająca.
Bo ścieżka wojownika, a już w ogóle czarowników, czyli nasza ścieżka, którą my kroczymy, jest czymś drastyczna i raczej nie jest skłonna do tego, żeby was głaskać.
Mhm. Jest bardzo drastyczna. Lepiej sobie żyć w spokoju, w iluzji takiej, którą się ma, nawet jak się wie, że jednak jest to iluzja, ale jest mi bezpieczniej, no bo wiem, że oni mają rację, ale jest mi dobrze tak, jak jest.
Jest mi wygodnie, mam strefę komfortu. A czarownicy zajmują się wychodzeniem z każdej strefy komfortu, dlatego też ich dziennik rutyny, który prowadzą co jakiś czas, jest po to, aby sprawdzać, gdzie popadają w rutynę i w strefę komfortu, tak? Aby z niej jak najszybciej wyjść. A spotkania z czarownikami, czyli w naszej grupie, jak się spotykamy, ma za zadanie to, aby uwidocznić nam, gdzie jesteśmy i w jakiej strefie komfortu żeśmy sobie się schowali.
Ale słuchajcie, jeszcze jest taka kwestia, że wiecie, my mamy ten obraz rzeczywistości jakiś tam i ścieżka czarowników, która no, jest jasno określa to, że trzeba naprawdę być wojownikiem, ponieważ doprowadza nas to do takich sytuacji, gdzie my mamy całkowicie załamany obraz rzeczywistości, ten, który mieliśmy do tej pory, na swój temat i tak dalej.
I wychodzimy z niej. Bo chciałam nawiązać do tych buddystów na swój temat i temat życia.
Jak stanięcie w prawdzie jest tak straszne dla tego fałszywego przekonania, które mamy wcześniejsze, że mało kto chce to zrobić i chce to udźwignąć dalej.
Na swój temat i życia. Chcę to zrobić. I chcę to w ogóle dążyć do tego, nie?
Wiele osób po przeczytaniu Naguala Juliana stwierdziło, że to jest jakiś masochizm, że to jest, jak to było określone,
No właśnie taki w tego typu sposób, że się ktoś tam znęcał psychicznie, nie?
że to jest znęcanie się nad innymi, że był jakiś tam Julian, który normalnie katował swoich uczniów i tak dalej.
Dlatego mówię, że
Gdzie? Słuchajcie, w Nagualu Julianie Było to bardzo delikatnie opisane, bo szkolenie jest jeszcze mocniej drastyczne. Macie, słuchajcie, złamać psychikę całkowicie, abyś ty przejrzał na oczy, bo nie ma innej metody, nie ma łatwiejszej metody.
Złamać.
Oczywiście każdy indywidualnie dostaje to, co musi dostać.
Dokładnie.
No to nie jest tak, że każdego tak samo się traktuje, tylko nagual traktuje, ponieważ ma widzenie.
Mhm.
Widzi, z czym się kto boryka i z czym ma problem, więc tego typu doświadczenie go wtłacza, aby on miał szansę przerwać te wszystkie fałszywe rzeczy, które zbudował i się ocknąć na tyle, żeby zobaczyć, jak jest, a potem jak zobaczy, to może zacząć żyć inaczej.
Się ocknąć. To może to zmienić. A jaki był temat?
W innej sytuacji nie ma takiej opcji. Temat jest zachłyśnięcie się wiedzą czarowników, że to wiecie, na początku, a super, pięknie, rewelacja.
Jest fajnie. Wielu takich było tutaj na kanale, właśnie zachłyst, tutaj, ja już mówię tylko na kanale.
Naprawdę przerobiliśmy wiele takich osób. A jeszcze poza kanałem jest też dużo osób, takich, które, no, że tak powiem, mają z nami kontakt i my przerobiliśmy naprawdę bardzo wiele osób i wiemy, z czym się oni borykają i jak trudno jest im wejść w ten tryb naprawdę wejścia w prawdę na temat swojej rzeczywistości i wiemy, że konieczne jest to, żeby naprawdę z serca chcieć to udźwignąć, bo inaczej nie ma żadnej możliwości na to, żeby to pociągnęło dalej na dłuższy czas.
My nie mówimy o poza... Tak. Tak. Lub borykali. Poszło dalej. Jak mówiłam w innych filmach lub w tym, już nie wiem, nie pamiętam, świat po prostu was wciągnie. Wciągnie i oszuka. Że i powie wam, że to my oszukujemy was.
A teraz jeszcze jest taki numer, że jak ktoś wchodzi w świat czarowników, to nie znaczy, że on już nie będzie żył w tym świecie i w ogóle ten świat zniknie i nie będzie.
Tak. Tak.
Oczywiście świat zostanie, ale my będziemy inni, będziemy więcej widzieć, będziemy bardziej świadomi, będziemy widzieć, będziemy mieć większy zakres widzenia, wiedzenia i będzie większa świadomość.
Inaczej patrzeć i dostrzegać i doświadczać będziemy inaczej. Ale chodzi w nawiązaniu do tego właśnie tematu zachłyśnięcia się.
To jest przerażające bardzo.
Chodzi o to, żebyście właśnie wy, szczególnie nowi na kanale, którzy oglądacie dopiero nas, zaczęliście nas oglądać czy słuchać, żebyście właśnie zauważyli, czy wy też popadliście w coś takiego.
Tak.
Bo nie sztuką jest zachłysnąć się i robić na początku, bo to wszystko świeże. O, będę robił rekapitulację, tu, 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 tu. Zrobicie wszystko, a za chwilę, za pół roku stwierdzicie, a kurde, nie ma żadnych efektów, w dupie to mam.
Tak.
Bo tak też może się zdarzyć. A dlaczego tak się zdarzyło? Bo właśnie się zachłysnęliście. Zachłysnęliście się i nie było w tym harmonii.
Mhm.
I dlatego nie wytrwalibyście czymś takim, tak długo, w takim stanie haju, tak? I odpuszczacie.
Tak, ale...
A tu chodzi o to, że jak właśnie jak się zachłyśniesz tym, to musisz przetrwać ten stan, a potem dopiero wkraczasz na jeszcze wyższy poziom.
Mhm. Czyli jednym słowem z lotki, którą masz na początku, musisz z tego rozpędu naprawdę już zbudować solidne podstawy i później już bazować na tych mocnych fundamentach, podstawach, żeby żyć jak wojownik.
W podstawach. Jak dopadnie cię dół i zwątpienie, a przyjdzie na 1,000,000%.
Na 100%. Zawsze jest.
Nie jedni już to wiedzą teraz, już to wiedzą, jak oglądacie ten film, że jesteście w zwątpieniu.
Zawsze. I jeszcze jest taka motyw taki, zawsze każdy, bez wyjątku, nie ma co do tego odstępstwa, zawsze chce zrezygnować z tej ścieżki.
Dokładnie. Dokładnie.
Jest taki moment i albo zrezygnuje i odpocznie, nabierze energii i wróci, albo już nigdy nie wróci.
Dokładnie.
I to dotyczy każdego, bez wyjątków, tak jak powiedziałem. Ale chciałbym też jeszcze powiedzieć o tych właśnie nowych widzach, którzy wchodzą tutaj na kanał, oglądają materiały i dziwnie to postrzegają. Zauważcie, drodzy widzowie, co w was wywołuje ta informacja, to co mówimy, te nasze materiały, te filmy.
Wybiórczo słuchane.
Czy jesteście zdenerwowani? Czy was to fascynuje? Co konkretnie czujecie? Muszę wam powiedzieć, że przychodzicie tutaj z określonymi przekonaniami dotyczącymi siebie, nas, całej rzeczywistości. My proponujemy wam wszystko, całe przekonania wyrzucić.
Wyrzucić do śmieci.
Więc jeżeli coś myślisz na temat OB, na temat czarownictwa, to już możesz wiedzieć, że jesteś w błędzie. No, to chciałem powiedzieć dla nowych. Oczywiście zachęcamy do tego, żeby uważnie nas oglądać, żeby powracać do tych filmów, żeby sobie odświeżać to w pamięci i żeby tym żyć na co dzień.
I tak, i mogłoby się na pierwszy rzut oka, mogłoby się wydawać, że o Jezus, ale my bredzimy, ale my gadamy, pitu, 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 w sumie to nic nie mówicie, no i tak naprawdę, wiecie, bo teraz ten świat jest przyzwyczajony właśnie do tego, że te informacje muszą być tak podawane, 5 sekund, aha, no już wiem, mam wiedzę, a tutaj trzeba się wysłuchać, Boże, jakie to nudne, ja pierdzielę.
Ale nuda, nie? Nic nie mówią takie ogólniki. No. Scrolling, tak, jak już coś trwa długo, to mam wiedzę, tak.
I to mówi wasz umysł.
O, dokładnie, to mówi umysł, który jest programowany teraz cały czas.
Ale chodzi o to, to mówi wasz umysł, który chce was odwieść od tego, co jest dla was dobre.
Dokładnie, dokładnie tak.
To mówi wasz umysł, który jest zbombardowany gównianymi informacjami, które nic w wasze życie nie wnoszą, bo wasze życie w ogóle się nie zmienia. To są informacje, które tylko są informacjami, nic poza tym.
A my mówimy o tym, że życie czarowników jest magiczne nie dlatego, że ogólnie tam coś jest super i ktoś coś tam mi fajnego zapodaje, tylko dlatego, że my jesteśmy kreatorami tego życia.
Żeby się wyzbyć tych wszystkich informacji. Albo tylko dostaje wpierdziel. <laughs>
To my mamy wpływ na to życie i to jest cała magia. A że jesteśmy wyzwoleni z okowów, wiecie, socjalizacji innych schematów i ograniczeń, To możemy naprawdę mieć niesamowite, szczęśliwe życie, które wymyka się wszelkim wyobrażeniom.
Bo czarownik do tego dąży. Tak, ale i właśnie tutaj nawracając do takiego czegoś, co powiedziałeś już wcześniej, że w innych filmach, że ale kurde, nie macie na samochód, nie macie na to, czy nie macie tamto, czy nasz kanał nie jest, wiesz, rozwinięty, czy tam, wiesz, twoje książki się nie sprzedają tak, jakby się sprzedawały, że nie jesteś popularny.
Wszelkim. Hmm? Tak. No.
To co tam, tak gównianie sobie żeś <laughs> wykreował?
Jak nie jestem, jak jestem. No. <laughs> Nie można, tak można powiedzieć, tak mówi umysł, który nie ma pojęcia, co robią czarownicy.
Tak by można było powiedzieć, nie? I właśnie też mówimy, że nigdy nie wiesz, co robi czarownik i jaki ma swój cel, aby pokazywać siebie w taki, a nie inny sposób.
Tak. Dokładnie. Dlatego właśnie mowa jest o tym, dlatego tak czy inaczej, owszem, trzeba być skupionym, no, okej, i można być skupionym na nas i tak dalej, ale tak naprawdę te wszystkie materiały i to wszystko, co mówimy, ma spowodować, że to ty zaczniesz być kreatorem swojego życia, naprawdę świadomym.
Bo tu na ten kanał mają wejść ludzie, którzy są spragnieni naprawdę prawdy.
A żeby to się stało, to musisz wiedzieć w ogóle, kim jesteś i musisz wiedzieć, czego chcesz i musisz wiedzieć, kim jesteś. Mówię?
Kim jesteś też, ale też zacząć dzięki temu, że będziesz to robił, to się dowiesz, kim my jesteśmy.
Kim jesteś? Czego chcesz? Tak, to prawda.
I wszyscy ci, którzy mieli z nami kontakt, muszą wiedzieć jedno. Jeśli się nas boją, to mogą być pewni, podświadomie boją, że boicie się jednej rzeczy.
Tak. Że boicie się miłości.
Tak. Jeżeli czegokolwiek się boicie, to właśnie będzie to. Bo miłość, którą my ofiarowujemy, jest wykraczająca ponad to, co wiecie o miłości. Więc jeśli jest wasz lęk, to znaczy, że boicie się miłości.
No dokładnie, tak samo jak ocenianie i te fałszywe nakładanie na nas, wiecie, filtrów, no to jest właśnie też objaw tego właśnie strachu, lęku.
Bo ścieżka czarowników prowadzi do miłości.
Bo ktoś, kto nie ma tego strachu, jest otwarty, wysłucha nas, nie musi się zgadzać, ale wysłucha nas i potraktuje to w taki sposób, wiecie,
Przemyślę.
przemyślę, zastanowię się, zweryfikuję, sprawdzę, zrobi coś świadomie. Natomiast ktoś, kto jest ograniczony, zamknięty, nie zrobi nic.
Zamknięty.
Nie zrobi nic.
A wręcz powie, pieprzycie głupoty.
Od razu zamyka drzwi, a jak je zamyka, to jeszcze właśnie, jeszcze jest ten negatyw, który tam wchodzi.
Wy tam pierdzielicie coś o Castanedzie.
I ten negatyw, on jest jak rak.
Będzie go trawił.
Będzie go strawił, będzie się powiększał, będzie zżerał i będzie tak długo działał, aż ten ktoś otworzy na nowo te drzwi.
Nie nas, tylko będzie jego trawił. Czyli ciebie, drogi widzu. I albo się uwolni, albo umrze z rakiem lub rak go zje.
Albo umrze w nieświadomości.
Dokładnie.
Dokładnie.
Tak. A więc, słuchajcie, zachłyśnijcie się wiedzą czarowników, zachłyśnijcie się w ogóle życiem i niech to zachłyśnięcie trwa cały czas, aby było wspaniale.
Tak, tego Wam życzymy, kochani, żeby to zachłyśnięcie trwało, a jak przyjdzie zwątpienie, to żebyście powątpili, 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 a potem z powrotem wrócili na właściwe tory.
Z całego serducha.
A właściwe tory to my. <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy Was.
Co tu dużo mówić. Życzymy Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnych filmach.
Cześć.
I pamiętajcie o łapce, podbiciu filmu, jak i subskrypcji z dzwoneczkiem. Pa!
Tak jest. Pa.